Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, jestem Amanda i witam was w nowym odcinku na moim kanale. Wiem, że dużo osób nie ma Instagrama, więc już chcę szybko wytłumaczyć, dlaczego filmów nie było. Ale na samym początku chciałam z wami się przywitać, przyjąć subskrybowanie tego kanału, żeby być na bieżąco, wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka. I słuchajcie, nie wiem czy u was też, ale styczeń jest najgorszym miesiącem w tym roku. Znaczy ja wiem, że ten rok dopiero się zaczął, ale po prostu mam wrażenie, że Bóg czy ktoś, kto nade mną czuwa, testuje po prostu granice moich, mojej takiej wytrzymałości. Więc ten film może nie będzie najlepiej zmontowany, ale słuchajcie, nie mam... Yy, spaliła mi się ładowarka. Yy, dosłownie. Spaliła się ładowarka do laptopa. I kiedy? W weekend. Yy, ogarnęłam sobie zastępczego laptopa, zamówiłam sobie ładowarkę, więc teraz te montaże mogą być trochę kiepskie, ale nie wiem, jak będzie mi się montować, bo nie mogę pobrać CapCuta, a w nim jestem po prostu nauczona swojego montażu. Aparat mi też świruje i cały czas mi się włącza i słuchajcie, będziemy farbować włosy. Ja wiem, że półtora miesiąca temu farbowałam włosy, ale farbowałam taki jasny brąz i on mi się spłukuje do zielonego koloru po prostu. Wy może w kamerze tego tak nie widzicie, ale naprawdę te włosy są okropne, a miałam je przedłużać. Ale jakby strasznie się broniłam, nie chciałam tego ciemnego brązu, nie chciałam jakby wracać do takich ciemnych włosów, jakie miałam kiedyś. Ale słuchajcie, zasługą jednej z was, dokładnie Milenki, tutaj macie jej nazwę, zobaczyłam tego TikToka i siebie w ciemnych włosach ze starych czasów, że tak powiem. No i stwierdziłam, tniemy włosy, bo mam teraz włosy ścięte na prosto, muszę mieć je wycieniowane, więc tniemy włosy, farbujemy włosy i modelujemy je w sposób nowy, bo znalazłam jakiś pomysł na TikToku, mam nadzieję, że to wyjdzie. Bardzo spodobała mi się ta farba, to jest ciemny brąz, ale jeszcze nie jest taki, wiecie, nie, nie są to czarne włosy. Ale niestety nie było dwóch opakowań, na swoje włosy potrzebuję dwa opakowania, więc wzięłam kawowy brąz i no co, będziemy mieszać te dwa kolory i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że te włosy wyjdą ładne, że będą ładnie obcięte, ładnie zafarbowane i yy, ładny sposób ułożenia i że to będzie jakaś moja nowa era, bo ja już mam dość tego stycznia i naprawdę chcę, żeby się skończył. I patrząc na yy, powiedzmy sytuacje, które się dzieją w moim życiu, to ja już wiem, że luty będzie też nie za ciekawym miesiącem i po prostu nie chcę przyciągać takich złych myśli, ale i cały czas mówię, będzie dobrze, będzie dobrze, ale naprawdę jest ostatnimi czasy yy, po prostu grudzień był fatalny, styczeń zaczyna się źle i ja mam nadzieję, że ten rok będzie dobrym rokiem, a nie takim, wiecie, szykujemy się do yy, cięcia. Widzicie? Widzicie, widzicie te włosy? Ja nie wiem, w kamerze to i tak wygląda na taki bardziej blond, ale zaufajcie mi, te włosy są fatalne.
Więc zabieramy się za cięcie i oczywiście jeśli chcecie to powtarzać, to tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. Ja sobie tak włosy ścinam już od bardzo dawna i ja już naprawdę teraz do fryzjera chodziłam tylko przy blondzie, żeby farbować je. A jednak jeśli chodzi o ścinanie, sama sobie to robię w domu i tak mi jest po prostu wygodnie. Pewnie nieraz natknęliście się w internecie na właśnie metodę, Boże, o, na metodę ścinania włosów na kucyk. I ja tak właśnie robię, że będę robić sobie tutaj kitkę, tylko muszę iść po szczotkę i będziemy troszkę obcinać, ale nie dużo z długości, bo ja sobie włosy teraz podcinam co miesiąc. Kupiłam sobie nożyczki specjalne, żeby nie robić tego takimi nożyczkami jakby do papieru, bo zawsze robiłam takimi. No i zobaczymy, co to wyjdzie. E, dobra, moim błędem było to, że jednak w nocy chyba spałam w tych dobieranych. Boże, ten naszyjnik cały czas mi się zaczepia. E, I mam taki straszny puch przez to, ale myślę, że sobie obetniemy tyle włosów? Nie więcej. Nie więcej. Pierwsza warstwa za mną i teraz jakby wypuszczam trochę włosów i robię znowu takiego kucyka, tylko nie, ze, nie z całych włosów. I tu mamy warstwę numer dwa. Z warstwy numer dwa też są obecne, ale już mniej włosków. To się zostaw te włosy. Dobra, włosy już obcięłam, ale przez to, że one są takie, wiecie, spuszczone, yy, nic praktycznie nie widać. Yy, teraz będziemy nakładać sobie farbę, potem będziemy je myć i mam nadzieję, że to lekkie cieniowanie, które jest praktycznie niewidoczne, będzie ładne właśnie po ułożeniu i wtedy będzie widać, że te włosy są fajnie zrobione. Jeśli będą jakieś niedociągnięcia, to sobie to poprawię, jak te włosy już będą mokre i będą... będę widzieć je, bo teraz taki puch jest, że tragedia. Yy, idę mieszać te dwie farby i nakładamy. Dobra, włosy mam już zafarbowane. Wyglądają spoczko. No, z brązami to ogólnie nie ma nigdy jakiegoś za dużego problemu, więc mam nadzieję, że tylko pokryłam wszystkie włosy. I teraz będę używać... Tu mam taki kremik i on ma od razu termoochronę, bo będziemy suszyć włosy. No i najważniejsze jest wymodelowanie, bo widziałam taki nowy sposób na TikToku i mam nadzieję, że będzie to wyglądać świetnie. I ogólnie już widzę, że ten kolor jest spoko. Bałam się bardzo farbować te włosy dwoma różnymi farbami, bo bałam się, że wiecie, pomieszam jakiś chłodny odcień z ciepłym. Ja się tym totalnie nie znam, ale ChatGPT mi powiedział, że mogę mieszać te dwa odcienie, więc moim zdaniem wyszło spoko. Zobaczymy, jak wysuszę całe, ale teraz sobie właśnie nałożę troszkę pianki, no żeby potem te włosy mi lepiej się stylizowały, tym bardziej, że wiecie, że ja mam problem, żeby jak robię jakieś fale czy coś, to żeby mi się to długo utrzymywało. Dobra, włosy mam już wysuszone, przyszłam wam pokazać, jak wyglądają w takim świetle, więc wyszły chyba spoko. Będziemy teraz potrzebować dwóch takich wałków oraz dwóch takich na grzywkę. Ja ogólnie nie potrafię tak ładnie sobie tego robić, ale naprawdę <laughs> będę się starać i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Na razie idę do łazienki, grzeje mi się tam prostownica i będziemy każde pasmo też podkręcać. Dobra, więc sobie robię to z wami. Teraz wyglądam dziwnie, ale Zaufajmy procesowi. Bierzemy jedno, ja mam taką gęstą grzywkę. Na TikToku dziewczyny, która ja to robiła, miała tylko na jeden wałek, ale ja mam tą grzywkę gęstą, więc zrobię to na dwa i mam nadzieję, że to wyjdzie, więc pierw zawijam tak. Biorę ten mój wałek. Dobra, i powtarzam to z drugą stroną. Ja sobie to jeszcze podpinam spinką, żeby one mi się nie zsuwały, bo tak sobie w nich posiedzimy, myślę, że z godzinę lekko. Teraz sobie podzielimy włosy takie na dwie części i będziemy pierw jedną, a potem drugą prostownicą i potem na ten wałek podłużny. Mam nadzieję, że to wyjdzie ładnie, bo jest trochę roboty, żeby każde pasmo powywijać. Dobra, szczerze mówiąc, tutaj dziewczynie to wyszło całkiem inaczej po zawijaniu. I nie wiem, czy to wina mojej prostownicy, prostownicy, czy po prostu mojego braku zdolności do robienia fryzur, ale teraz będę nawijać ten wałek z nadzieją, że on po prostu wszystko uratuje. No i zobaczymy. Ja też jestem taką kaleką w nawijaniu takich wałków, ale postaramy się. Dobra, jakoś to zawinęłam. Teraz trzeba zapiąć. Dobra, niby zawinęłam, ale tu mi odstaje jakiś włos. Dobra, ale to naprawdę może być ładna fryzura. Więc teraz robię to samo z drugą stroną i zobaczymy. Dobra, ta strona bardziej mi się zawinęła tak jak u tej dziewczyny, to teraz wałek. Może tu pójdzie to trochę sprawniej. Tylko tak jeszcze część tej grzywki mi się tu nie chce łapać. Dobra, to poszło wiele sprawniej. Teraz sobie wszystko psikam lakierem, tak żeby to jeszcze bardziej utrwalić. I podgrzeję sobie to szybko jak suszarką, podmucham chwilę dosłownie, żeby, wiecie, te włosy były takie bardziej ciepłe. I teraz sobie tak idę w tym posiedzieć, tak nie wiem, ja posiedzę z czterdzieści minut, bo nie mam za dużo czasu. I wtedy przejdziemy do pomalowania się i wtedy też będziemy ściągać i zobaczymy efekt finalny. Dobra, yy, posiedziałam trochę, przebrałam też się, żeby to założyć bluzkę. Wybrałam z takim szerszym dekoltem, żeby ją jakoś wcisnąć przez te wałki. No i nie popsuły się jakoś, więc dobrze się trzymają. Teraz idę zrobić sobie taki mega szybciutki makijaż i ściągamy wałki. No i mam nadzieję, że te włosy wyszły przepiękne, bo jak nie, to nie wiem, chyba w kucyku będę chodzić dzisiaj. Dobra, ja się tak szybciutko pomalowałam, bo chcę sobie, chciałabym też nagrać rolkę na TikToka z tego i mam nadzieję, że one wyjdą ładne, bo pokładam takie nadzieje w tym. Lena wróciła do szkoły, zaraz idę robić kroki, bo dzisiaj, widzowie, jest piętnasta godzina, już piętnasta godzina, a moje kroki to Dobra, zaczynamy ściąganie. Tutaj mam tą kamerkę z telefonu, ale mam tak kiepskie światło tutaj. Nie wiem w ogóle, co się ostatnio dzieje, ale mam wrażenie, że jakość w moim telefonie jest o wiele gorsza niż yy, wcześniej, więc mam nadzieję, że nic mi się nie dzieje z aparatem, tylko to jakieś takie moje złudne, wiecie, spojrzenie? Nie wiem. Brakuje mi słów. O, to nie miało tak wyglądać. Dobra. Kolejne. Może to będzie lepsze. Czemu to mi idzie w tą stronę? Boże, te włosy nie miały tak wyglądać. Wiedziałam, że coś sknocę. Dobra. Póki co tak. No nie. I znowu jest inaczej niż chciałam, ale idę po takie kapsułeczki i spróbuję coś z tym zrobić. E, dobra, ja tu mam takie kapsułki i sobie wezmę jedną i spróbuję te włosy, włosy, wiecie, tak ułożyć ładnie. Dobra, potencjał może i na tą fryzurę jest, ale patrzcie na tą stronę. Patrzcie na tą. Dwie różne połówki. No nic, no <laughs> nie ma tragedii, mogę tak wyjść dzisiaj. E, wy oczywiście dajcie znać, co sądzicie o nowych włosach. One są w ogóle bardzo ciemne moim zdaniem, ale też kolor będzie troszkę się wypłukiwał. E, nowa era włosowa i przy tych farbach dwóch zostaję. Będę sobie <laughs> na bieżąco przy jakimś tam odroście, albo jak ten kolor się wypłuka, będę bardziej, e, będę wtedy ich używać. E, dajcie znać, ja czekam na wasze komentarze, jak wam się podoba metamorfoza i widzimy się jutro. Pa! Widzowie, Lenie tak się spodobały moje włosy, że zafarbowaliśmy też jej, e, oczywiście szamponetką, która jej się zmyje. Wyszły jej mega na maksa ciemne te włosy. Ma ciemniejsze włosy ode mnie. E, nie nagrywaliśmy tego w osobnym filmiku, ale pokazujemy wam efekt finalny tutaj. O, i tak się prezentuje Lenka w swoich nowych włoskach.
Najpierw tam.
No tak, <laughs> ale ładnie.
No.
Lecisz do szkoły?
Tak, idę się spotkać z Leną.
Dobra.